Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Do mnie to jeszcze nie dotarło, dopóki jej nie zobaczę, do mnie to nie dotrze. I tak, pojechałam właśnie odebrać lalkę i to jest nowa lalka, silikonowa, z mięciutkim brzuszkiem, z mięciutkimi rączkami, z, <laughs> z mięciutkimi rączkami, z mięciutkimi nóżkami, z mięciutką główką. Wszystko jest mięciutkie. To jest laleczka full silikon. Jeżeli nie oglądaliście rozpakowywania kitu niepomalowanego, to żałujcie. <laughs> Ojej, kto tu biegnie? No i tak, ona jest już otwarta, ponieważ odebrałam ją osobiście. I cześć agentko. I tak, nie wiem tak naprawdę czego się spodziewać, bo jej nie widziałam. Okej, instrukcja. I tak, tutaj już sobie czeka fotelik, żeby ją bezpiecznie odłożyć. Ojejciu, dobra, ja tylko zobaczyłam, czy u pani Małgosi, czy lalka jest, mm, jak to się nazywa? Mm, tak o, tylko ją zmacałam, czy jest w środku w ogóle lalka. Ale nie, spokojnie. Zaufałam pani, Mał- pani Małgosi i bardzo się cieszę, że był z nią taki super kontakt. Ja wiem, że artystki mają różne z kontaktem, no bo jednak no to nie jest takie proste pracować i, i to, i to, i tamto. No, dużo mają do roboty. Okej. I, I tutaj dostałam instrukcję obchodzenia się z lalką silikonową. Ja to sobie później y, zobaczę. Okej. I znaczy później. To jest po prostu instrukcja, jak jej, y, jak jej używać, <laughs> że tak powiem. Ojeju! To są ubranka, wszystko, to wszystko jest w takich pięknych woreczkach. Dobra, instrukcja na bok. To nie tak, że mam ją gdzieś. Tak? Słucham? Troszeczkę mi przeszkadzasz. Pracuję na twoje siano. Na twoje bananki. Okej, <laughs> mogę dalej. Dobra, i tutaj są łaszki. Najlepsze jest to, że to jest ubranko, które ja kupiłam. <laughs> I będę właśnie zwracać z H M-u. <laughs> Więc y, bardzo dobrze, dziękuję, <laughs> bo ono mi się bardzo podobało. Nie, to jest inne. Bo ja zamówiłam body i oddzielnie spodenki właśnie takiej... Yy... Dobra, podobne zamówiłam, ale nie takie. O, fajnie. <laughs> To dobrze. Dobrze, że mam jeszcze czas na zwrot. Okej. Okay. Będę sobie na razie tutaj oddawać. No tak, to jest przecież lalka silikonowa full i właśnie dostałam y, ubranko z, z bodami na ramionczka.
<laughs> Pachnie nowością. Znaczy, nieważne, czy to ubranko jest nowe, czy... Kurteczki ze stopeczkami. <laughs> Dobrze, że nie kupowałam nie wiadomo ile ubranek. No, takie bociaczki. Mysiu. Koper już jadłaś. Wiecznie nienajedzone zwierzę. Dobrze. Dobra. Tu są czapeczki. Taka ramka? Czy to jest... <laughs> Siedzisz na mnie. Przeszkadzasz mi w robocie. Oj, ostrożnie, żebyś nogi nie złamała. Czy to jest album? Miałam tam chyba zajrzeć na samym końcu. Dobra, widziałam, widziałam tylko głowę, okej? Włosy ciemne, to na końcu. <laughs> Dobra. No, jakie piękne rzeczy. No dobra, jest zapakowana fantastycznie, ale mimo wszystko cieszę się, że odebrałam ją osobiście, bo bałabym się, że coś jej się stanie. Lubię taką małą główeczkę. Skarpeteczki, jakie śliczniutkie, takie malutkie, bici, bici, bici. A to? To jest śliniaczek? Śliniaczek jakiś. Uwielbiam takie te, bo one są, wiecie, takie w stylu newbie, czyli takie kwiatuszkowo... kwiatuszkowo stare. <laughs> Chodzi mi o... Mm, brakuje mi już słów, już jest późno. Jak to się nazywa? Retro. Retro, okej. <laughs> Okay. Dostałam jakieś zabawki. Ojej, czuję jej nosek. Ale kocyk. Dobrze, nie kupiłam kocyka. Wszystko pani Małgosia wstrzeliła w strzał w dziesiątkę. Jednorożec. Taki gryzaczek. Proszę, kaczuszka jednorożec. Dziękuję, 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 dziękuję. O, dostałam pędzelek i trochę pudru. Ale czad, mega dziękuję. No i tak, yy, będę sobie tutaj przesypywać swój też puder, bo mam już zamówiony. Troszeczkę sypiemy i będziemy wcierać. Nie będę brudzić tego pędzla. No i tu jeszcze zostały różne pieluszki. Z owieczką, z jakimiś tymi, z pączkami oczywiście.
<laughs> I tutaj jest jeszcze, jeszcze jest ubranko. Okej, jest to piękny komplecik chyba, tak. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś tego nie szył ręcznie. Są spodenki, jest bluzeczka i czapeczka. Nie umiem. Dobra, otwórzmy ją, bo nie wytrzymię. Kokardzicho. Jak się masz? Gigantyczne. Ja się tak jednocześnie się boję i jednocześnie nie mogę się doczekać. Jak żywe! O, jeszcze nie. Jeszcze nie. Ojejku, ona wygląda jak żywa. Wiecie, teraz mogę jej przynajmniej dotykać, nie? Bo wcześniej nie mogłam, <laughs> bo była szykowana do malowania. Śliczna. Sprawdźmy jej stopy. Nie, tu mam mikrofon. Omygy. Jakie glucio fajne. Tak zrobiła. Poprosiłam, żeby właśnie zrobiła znamionko. Bo dużo jest tej, tego modelu lali. Yy, chciałam, żeby ona miała wyróżnienie. To jest właśnie to wyróżnienie. <laughs> Wiem, że to jest ona. Ale ona ma te dłonie śmieszne. Dobra, na trzy. Jeden, dwa, trzy. O matko. O matko. Jej. Ona ma nawet brwi wszczepione.
Wygląda jakby miała ten... Ojej, jak się elektryzuje. <laughs> Chyba tego się nie da. Miałam szczotką, muszę szczoteczkę do zębów ogarnąć. O rany. Dzidzia. Mała dzidzia. Pi, pi, pi. Gdzieś miałam smoczek. O rany. Nie wiem, co powiedzieć. Cycki. Cycki zagraniczki. No dobra. To moi drodzy, ja, ja potrzebuję się ogarnąć. Dziękuję wam za obejrzenie i bardzo proszę o łapkę w górę. I oczywiście będą, będą nowe filmy z nią. Pojedziemy gdzieś może w jakieś fajne miejsce i... Ojej. Jak się taką przytula. Jak się ciebie przytula. Nie wiem. I ten... I zobaczymy się w kolejnym <laughs> filmie. Dobra, to do zobaczenia. Pa! Jaka ty jesteś słodziutka. Ding, ding. Śmieszna jest. Podoba mi się, że jej te stopy tak się machają. Słodkie dziecko błogie śpi. Nie, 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 nie. Ej, kotki dwa. Maj, majda głowa nam się. Te włoski się tak przyklepały przez podróż. No tak. No tak. <laughs> Ale źle wyglądają te włosy, jak są takie naelektryzowane. Takie kluski się porobiły. Kto ci kuku zrobił? Pani Małgosia ci kuku zrobiła. <laughs> Nie, dobrze. Cieszę się, że mm, to dodaje jeszcze większej naturalności. Takie naczynko.